Witam Was, mory. Z tej strony Gromczak i dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami moim, być może powiecie, że głupim, ale przemyśleniem dotyczącym tajemniczego pomieszczenia z malowidłem nawiązującym do Cyberpunk 2077, które znajdziemy w Wiedźminie 3. Jak już wiecie, lub też być może jeszcze tego nie wiecie, ale w Velen, nieopodal Łysej Góry, znajduje się zniszczony bastion, a przynajmniej tak nazywa się znacznik szybkiej podróży w pobliżu, a w tym bastionie ukryte jest pewne pomieszczenie, gdzie znajduje się tajemnicze malowidło. Ma ono nawiązywać do pewnej zagadki z Cyberpunk 2077. Jak do bastionu wejść, możecie zobaczyć w moim filmie o sekretach z Wiedźmina. Film znajdziecie oczywiście na moim kanale, jak również link powinien Wam wyskoczyć w prawym górnym rogu ekranu. No dobrze, ale może zastanawiacie się, czy może odkryłem, czym jest to malowidło? Otóż nie. Nie odkryłem tego, ba, nawet o tym nie myślałem, natomiast to, co mnie zainteresowało, to duchy, z którymi przyjdzie nam walczyć wewnątrz bastionu. Czemu mają taki wysoki poziom? Co one tam w ogóle robią i czemu nie można ich zabić? Jeżeli chodzi o poziom przeciwników, to jak widzicie na filmie jest on tak wysoki, że nie jestem w stanie zobaczyć konkretnej liczby, a mam tutaj Geralta na poziomie co najmniej 50. Co więcej, duchy jak na tak wysoki level zadają bardzo małe obrażenia, a same otrzymują dość wysokie, jakby wręcz były znacznie poniżej poziomu Geralta. Jakby to powiedział Wiedźmin,
Interesujące.
być może da się określić poziom duchów bez używania kodów czy innych modów, ale ja uważam, że twórcy gry celowo dali duchom poziom tak wysoki, ale o obniżonych statystykach, żeby gracz bez żadnych kodów i sztuczek ingerujących w pliki gry nigdy nie był w stanie określić levelu przeciwnika. A wszystko to po to, żeby zachować element tajemniczości i poczucie zagrożenia w tym miejscu. Ale po co ta cała tajemniczość? Ano ze względu na wspomniane na początku malowidło. Podobno nawiązuje ono do pewnego sekretu z Cyberpunk 2077. Czy tak naprawdę jest, no nie wiem w sumie, czy ktoś to gdzieś potwierdził, ale w internecie jest mnóstwo teorii na ten temat, a sami twórcy gry chyba nigdy nie zaprzeczyli tym plotkom o nawiązaniu do Night City. No i tu pojawiają się moje przemyślenia. Skoro to miejsce jest jakimś nawiązaniem do Cyberpunka, to duchy prawdopodobnie też mają z tym jakiś związek. I tak wpadłem na być może głupi pomysł, że te duchy to mogą być jacyś zmarli ludzie z Night City lub nawet mogą mieć jakiś związek, czy wręcz być w pewnym sensie tak zwaną dziką SI, o której tak często mówi się w Cyberpunku. To zresztą w pewnym sensie tłumaczyłoby nieśmiertelność duchów. W końcu w Wiedźminie pierwszym spotykaliśmy króla Dzikiego Gonu, ale był on zupełnie czymś innym niż jest w części trzeciej. A potem, jak się okazało, Dziki Gon z jedynki był jedynie czymś w postaci, powiedzmy, projekcji astralnej tego, czym jest w trójce.
Więc dlaczego te duchy nie mogłyby być podobną formą jakiegoś bytu z Night City czy ogólnie ze świata cyberpunka? No, ale to już tylko moje przemyślenia, które nie mają żadnego poparcia dowodami, dlatego nie bierzcie tego zbytnio na poważnie, a jedynie jako takie luźne dywagacje na ten temat. A co wy o tym myślicie? Czy w ogóle zastanawialiście się nad tą sprawą? A może już wiecie, o co chodzi, a ja po prostu jeszcze takich informacji nie znalazłem? Podzielcie się waszymi przemyśleniami i informacjami w komentarzach. A ja na koniec krótko przypomnę o łapkowaniu tego filmu dla lepszego budowania zasięgów i subskrybowania mojego kanału. Dajcie również znać, co myślicie o takiej formie filmu. Bardzo dziękuję wam, że poświęciliście chwilę na obejrzenie tego filmu oraz bardzo dziękuję za wasze wszelkiego rodzaju wsparcie w postaci łapek i subskrypcji. Trzymajcie się cieplutko, mory, i niech Beliar ma was w swojej opiece. Do usłyszenia. Cześć!